Nasza kolacja na kamieniu. W miejscowości, której nazwy nie znamy.
Nie pamiętamy.
Nie pamiętamy, ale łatwo odnaleźć.
Nagle jak.
To co fajne, że obok ściana, wodospady i Hermiona, która wcina humus. Z zazdrością zerkaliśmy na płonący dym, myśląc sobie, że smaży się tam kiełbasa albo boczek do jajeczniczki, której jeszcze nie usmażyliśmy, albo sadzonego, której też jeszcze nie usmażyliśmy, ale może dzisiaj jeszcze coś się wydarzy. Rozważamy płynięcie kajakami tutaj stąd, w tym fiordzie. Powiedzmy teraz, co tu się dzieje. Negocjujemy, co <laughs> robić. Tu widzimy kajaki. 600 coś nok, tak? Na 4 godziny, a 800 na cały dzień.
625 jeszcze.
Raz za 0,38 to z 3-4 stówy. Albo rozważamy jeszcze, może motorówki są do wynajęcia, albo statek taki. Nie wiem, jaka będzie pogoda. Te pykanie to zmieniam przysłonę. Te pykanie to zmieniam przysłonę. Nie mam ND filtra, czyli jak pykam, to znaczy właśnie w głośny sposób muszę zmieniać przysłonę. Myślimy. Woda jest taka sobie, w sensie władowanie się do wody niechcący.
Jeszcze raz?
Władowanie się do wody niechcący byłoby pewnym wyzwaniem.
W sensie z kajaku?
No tak. Co prawda nie ma specjalnie jak tu się władować, no chyba że ktoś, wiesz, buja się albo...
Ja jak byłam w Murzynowie, to na kajaku stawałam, musiałam kajak przenosić, wpadłam do wody, kajak, wiesz. Nam się nie wywalił, ale chłopakom się wywalił.
Właśnie.
I jednemu chłopakowi wpadł telefon do wody. Ale go wyłowił.
Chodźmy, zobaczmy motorówki po ile. I czy są w ogóle.
Siema ziomale! <laughs> Jedziemy przez miasto, nie wiem jakie. Tutaj ciemna już noc. Widać, że jesteśmy na południu, bo jest noc, jest północ, a tu jest ciemno. Ciemno jak? Hermiona, dokończ. <laughs> Że co?
Jak co? Ciemno jak co?
No widać, że ty nie znasz dobrych tekstów. Dobra. <laughs> Ciemno jak? Niech ci tyle wystarczy. Ale tam jest choinka. To te lampy przy ulicy za bardzo oświetlają. 24 mm ogniskowa to nie najlepszy wybór na ten moment, no ale nie możemy inaczej, no. Hermi 35 buchnęła i po prostu choinka tam.
Za 400 metrów na rondzie drugi zjazd.
Dobra, muszę się skupić, bo za 400 metrów na rondzie drugi zjazd. Hermi, czy to był dobry tekst?
Może być.
<laughs> Dobra, dobra. To pa, siema, siema. Siema. Szukam dobrej miejscówki nad tym. Nad fiordem. Pa. Rondo w tunelu.